Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zielony. Ten materiał będzie drugim filmem z serii Zestawy komputerowe. Tym razem będzie to zestaw Casual Gaming, czyli zestaw dla niedzielnego gracza. Zapraszam do prezentacji części. Mózgiem dzisiejszego zestawu będzie procesor Intel Core i3 4150 pod socket 1150. Jego taktowanie to 3,5 GHz, posiada dwa rdzenie oraz 4 wątki, 3 MB pamięci cache trzeciego poziomu, zintegrowaną grafikę HD 4400 oraz TDP na poziomie 54 W. Płyta główna, tak samo jak w poprzednim zestawie, jest to ASRock H81M DGS socket 1150, dwa sloty na pamięci RAM DDR3 do 16 GB, czterofazowa sekcja zasilania, dwa porty SATA 3 oraz jeden port USB 3.0 na laminacie oraz szereg złącz takich jak PS2, 4 USB 2.0, 2 USB 3.0, wyjścia karty graficznej, sieciowej czy dźwiękowej. RAM również będzie tutaj bez zmian. Goodramy Play 4 GB, pamięci DDR3 taktowane zegarem 1600 MHz, posiadają opóźnienia CL9 oraz napięcie 1,65 V. Karta graficzna w tym zestawie to Gigabyte Radeon R7 260X, posiada 2 GB pamięci GDDR5, taktowanie rdzenia 1188 MHz, taktowanie pamięci 6,5 tysiąca, szyna pamięci to 128 bitów, a złącza to jedno HDMI, jeden DisplayPort i dwa złącza DVI. Dysk twardy również mamy z poprzedniego zestawu, czyli WD Blue. Konstrukcja 3,5 calowa o pojemności 1 TB. Posiada interfejs SATA 3, 64 MB pamięci podręcznej oraz prędkość obrotową 7200 obrotów na minutę. Zasilacz w tym zestawie to Silentium PC Vero L1 o mocy 500 W i sprawności 80+. Wszystkie podzespoły pomieścimy w obudowie Zalman Z1. Posiada ona dwa USB 2.0 oraz jeden USB 3.0 na przednim panelu, dwa wentylatory 120 mm, jeden z przodu, drugi z tyłu, filtry przeciwkurzowe na przodzie obudowy, na przednim panelu oraz pod zasilaczem oraz ułatwioną aranżację okablowania. Za zestaw komputerowy z wyżej wymienionych części będzie trzeba zapłacić około 1800 zł. Myślę, że jest to spoko cena, jak za taką wydajność. Jeśli ten materiał podobał się Wam, zostawcie łapkę w górę i pozytywny komentarz oraz zapraszam do oglądania innych moich produkcji. Na razie!